Witajcie w nowym sezonie Afery na dywaniku. Od teraz będziemy się widywać co 2 tygodnie. A zaczynamy dosyć tradycyjnie, bo od newsów. A jak wiecie, newsy w Aferze na dywaniku są dosyć specyficzne. Jedziemy! TVN-owski program Agent właśnie zmierza ku końcowi. Mówi się, że tytułowym agentem jest blogerka o pseudonimie Macademian Girl. Wcześniej jako zwyciężczynię programu typowano Dominikę Tajner, żonę Michała Wiśniewskiego. Niestety Dominika już odpadła z programu, z RPA przywiozła ze sobą pasożyty, bakterie i grzybice. Cóż, zawsze to jakaś pamiątka, albo przynajmniej nagroda pocieszenia. Niejaka Olga O., aktorka znana z seriali Przyjaciółki, Ojciec Mateusz czy Na Wspólnej, została niedawno przyłapana w jednym ze stołecznych klubów fitness na kradzieży. Podobno próbowała tłumaczyć się już słynnym znalezione, nie kradzione. Ja natomiast mam wrażenie, że dziewczyna po prostu szykuje się do kolejnej swojej życiowej roli, tym razem tytułowej we Władcy Pierścieni. Zobaczcie materiał udostępniony przez policję. Czyżby Ewa Minge zaprzyjaźniła się z Rafalalą? Kto by pomyślał, że najsłynniejsza polska transseksualistka zaprzyjaźni się z jedną z najsłynniejszych polskich projektantek? Nie wierzycie? Sami zobaczcie na zdjęcie, które znaleźliśmy w internecie. Media społecznościowe bywają bardzo zgubne. Jak bardzo przekonał się o tym Radek Pestka, który przypadkiem na Snapchacie udostępnił zdjęcie swojego przyrodzenia. I mimo że było ono na nim tylko kilka sekund, to i tak zdążyło je zobaczyć setki internautów. Jak udało mi się dowiedzieć, penis Radka Pestki już dostał angaż w kolejnej edycji programu Mali Giganci. Jak wiecie, przyszła wiosna i nawet Gracjan się zakochał. Nasz czytelnik przyłapał Gracjana na czułościach ze swoją narzeczoną. Chyba szykuje się jakaś gratka w błotku.
Gratka w błotku, la la la, gratka w błotku, ha ha ha.
Michał Szpak został wybrany przez widzów Telewizji Polskiej na polskiego reprezentanta w międzynarodowym konkursie Eurowizji. Rozczarowania tym wynikiem nie kryły dwie jego rywalki, Edyta Górniak oraz Margaret. Fani tej drugiej postanowili nawet zrobić z tej okazji petycję. Na nic się jednak zdały ich jęki. Szpak, jak to szpaki mają w zwyczaju, odleciał. 3 maja odleciał do Sztokholmu z lotniska Chopina. Byliśmy tam z kamerą. Michał Szpak ostatecznie zajął w konkursie Eurowizji wysokie 8. miejsce. Wygrała Ukraina. Tak więc w przyszłym roku wybierzemy najbardziej znienawidzoną gwiazdę, która poleci na Ukrainę reprezentować nasz kraj pod ostrzałem bomb. I to tyle w dzisiejszym Fleszu. Widzimy się już za 2 tygodnie w kolejnym odcinku. Na razie.